Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj taki króciutki film, w którym powiem, do kogo powędrują niespodzianki, które przygotowałam dla Was kilka filmików wcześniej. Dziękuję wszystkim za każdy komentarz. Było ich naprawdę bardzo dużo, bo ponad dwa tysiące trzysta i możecie mu wierzyć albo nie, ale zajęło mi to kilka dobrych godzin przeczytanie, przeczytanie ich wszystkich. Ale z drugiej strony naprawdę się niezmiernie cieszę, bo wydaje mi się, że poznałam Was troszeczkę lepiej, poznałam Wasze pragnienia i marzenia i oczywiście mam nadzieję, że wszystkie się spełnią w zbliżającym się roku i tego naprawdę z całego serca Wam życzę. Ponieważ komentarzy było tak dużo, pomyślałam sobie, że muszę zrobić Wam <laughs> coś jeszcze i oprócz zestawu, czyli Beauty Blendera i jednego z tych trzech lakierów do paznokci, um, kolejne trzy osoby dostaną takie ocieplacze dłoni, taki termofor z serduszkiem, pingwinek i sówka. I teraz osoby oczywiście, które dostaną nagrodę ode mnie. Osoba numer jeden, tu będą napisy, ta, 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 tam, Szmaragdowo osiemdziesiąt jeden. Osoba numer dwa to Lewczar. Osoba numer trzy to Missus Determinacja. Osoba numer cztery mm, Trupcz. Osoba numer pięć Nine Mile kropka P L i osoba ostatnia Kasia dwadzieścia siedem Bąbelek. Albo Bąbelek, albo Babelek, ale wydaje mi się, że Bąbelek. Um, I co teraz musicie zrobić, kochani, to kto pierwszy, ten lepszy. Napiszcie mi wiadomość, która nagroda by Wam bardziej pasowała. Czy chcecie dostać jeden z tych trzech mm, e, ogrzewaczy do dłoni, czy jeden z trzech zestawów. Mogę Wam powiedzieć tylko, że jeżeli chodzi o nazwę lakierów, to ten tutaj mm, brokatowy srebrno-niebieski się nazywa Galaxy, ten piękny zielony szmaragdowy się nazywa Emerald City i ten czerwony brokatowy się nazywa Slipper, czyli Cabbage. E, także e, musicie dać mi znać, który zestaw wolicie. Korzystając z okazji, że może jeszcze ktoś tutaj dziś ze mną został, chcę się podzielić e, z Wami czymś, co przydarzyło się dosłownie kilka dni temu. Jedna z moich widzek i koleżanek napisała mi wiadomość. E, sama zauważyła, że na moim kanale pojawiła się magiczna liczba subskrybentów i w tym momencie jest, was, jest już Was ponad czterdzieści tysięcy, co jest po prostu kosmosem, rajem. <laughs> Ja jak tylko to zobaczyłam, to cały dzień się uśmiechałam do siebie, nawet teraz widzicie, nie mogę się powstrzymać. Nawet nie wiecie, jak jestem Was wdzięczna, bo właśnie przez to, ile mam subskrybentów, mam ochotę kręcić więcej filmików i mam ochotę dawać jak najwięcej. I właśnie dlatego chcę zorganizować kolejny konkurs. I między innymi właśnie do wygrania w tym konkursie będzie paleta Naked. I ponieważ ja jestem sama sponsorem, jak zwykle, wszystkich swoich konkursów, chcę przygotować Wam coś specjalnego. I myślałam na przykład też o bazie Chanel, ale uwierzcie mi, że ja od kilku miesięcy próbuję Wam znaleźć i nigdzie nie jestem w stanie jej dostać. Jakiś znowu jest problem chyba z produkcją, nie wiem.
E, co bym chciała Was prosić, to może macie ochotę napisać mi właśnie w komentarzach, co ewentualnie byście chciały ode mnie dostać. Ja mam kilka pomysłów, myślałam może o jakimś bonie na przykład y, do ASOS albo e, na przykład o takim zestawie kosmetyków, które ja używam, które bardzo lubię. Nie wiem, zastanawiam się nad tym, ale oczywiście jest jeszcze jedna kwestia, bo to będzie konkurs, w którym trzeba coś będzie zrobić. I wiem, niektóre dziewczyny mi pisały, że nie każda z Was ma kamerę, nie każda z Was ma kamerę albo możliwość nagrywania filmików. Słuchajcie, jestem pewna, że macie znajomych, którzy mogą i mogą pożyczyć Wam aparat na jeden dzień. Jeżeli sobie zrobicie jakiś plan wcześniej, co byście chciały mi pokazać i zrobić. I tu się pojawia kolejna kwestia, bo wiem, że niektórzy z Was, e, dziewczyny, które, o których rozmawiałam na ten temat na Twitterze, troszeczkę mi marudziły i narzekały, że nie chcą, żeby konkurs był w formie makijażowej, bo nie każdy ma talent i nie każdy jest w stanie właśnie się wykazać. I słuchajcie, ja zgadzam się z tym jak najbardziej. E, to prawda, ale z drugiej strony e, też nie chcę dać komuś nagrody za niezrobienie praktycznie nic. I wydaje mi się, że osoby, które znają mnie od jakiegoś czasu, znają moje poczucie humoru i będą w stanie nakręcić film, który po prostu przypadnie mi do gustu. Ja będę cały czas się zastanawiam, jak to, w jakiej formie to ma, to będzie wyglądało. Wiem na pewno, że nie chcę, żeby film żeby był, był bardzo długi, to na sto procent. Kasia Kotoso zasugerowała mi temat makijażowy Wesołe Miasteczko, co wydaje mi się naprawdę fantastycznym pomysłem i bardzo kreatywnym. Może się osoba, która coś zrobi, może właśnie wykazać się swoją kreatywnością. Ale właśnie pojawiały się te ale. W poprzednim konkursie, który zorganizowałam dla Was już ponad pół roku, ponad półtora roku temu, nie potrafię się wysłowić dzisiaj, um, zrobiłam kilka kategorii. Powiem Wam, że z jednej strony fajnie było, ale z drugiej strony to nie wiem, czy tak do końca działało. I <laughs> naprawdę zastanawiam się, jeżeli Wy macie jakiś pomysł, który rozwiązałby wszystkie moje problemy i rozterki, czyli jak zrobić konkurs, z jakim tematem, żeby każdy, kto miał ochotę, mógł się wykazać. Um, nie wiem, dajcie mi znać, proszę Was, naprawdę jestem w kropce. Mam nadzieję, że rozumiecie moje rozterki i wiecie, o co mi chodzi, bo naprawdę chciałabym, żeby osoby, które się wstydzą, może właśnie wziąć udział w konkursie, w końcu się zdecydowały i odważyły, bo chcę sobie przygotować dla Was specjalne nagrody. I to chyba wszystko. <laughs> Kochani, bardzo serdecznie Wam dziękuję za wzięcie udziału w poprzednim losowaniu. Zapraszam do właśnie zostawienia komentarza pod tym filmem. Do zobaczenia i usłyszenia wkrótce. Pa!